Co robić w taki szary dzień jak dziś? A może oglądnę mojego ulubieńca.
I nic tu nie ma. A tutaj powinna znajdować się poziomica. Gdzie ona jest? Może będzie w środku, zobaczymy. Poza grubą instrukcją, którą również tutaj znajdziemy, naprawdę jest gruba, nie wiem, co tu można ciekawego opowiadać na temat tego zegarka. Faktycznie jest tutaj jeszcze poziomica. Może trzeba ją po prostu zainstalować. Działa, działa. Pęcherzyk jest, jest. Więc żeby wszystkiemu stało się tam zadość, czy jak to się mówi, tak to ma być? Tak to ma być. Okej, dobra, mamy to. Zegarek prezentuje się następująco. No dobrze, pierwsze wrażenia. Powiem wam, że nie jest tak źle, jak mogłoby być. Uwierzcie mi, naprawdę, myślałem, że będzie
Zegarek z poziomicą za pięćdziesiąt złotych. Oh, muszę wziąć leki. Witajcie, moi mili, na kanale Zegarmistrz. Już wyobrażam sobie, jak dwóch czy trzech majsterkowiczów spotyka się na budowie, a być może są to budowlańcy i mówią sobie: widziałeś moją kolekcję zegarków Parkside? Jeden mam z poziomicą. Wczoraj kładłem kafelki u klienta. Wyszło trochę krzywo, ale <laughs> tragedii nie ma. Zawsze się poprawi. Coś tam się zaklajstruje. A drugi mówi: chłopie, wczoraj miałem problem po robocie. Wejść do chaty i ta latareczka w tym zegarku no jest tak przydatna, bo przecież ciemno było na klatce schodowej, a ja nakirany trochę byłem, no i ta latarka, słuchaj, ja zapalam, a i widzę dziurkę do klucza i trafiłem i żem wszedł do środka.
No dobrze, ale już tak teraz troszkę bardziej poważnie. To jest zegarek. Zegarek. Nie reklamówka. Parkside to nie jest zegarek. To jest wyrób zegarkopodobny. To nawet nie stało koło prawdziwego zegarka. I myślę, że taka nazwa gadżetu, który posiada pseudopoziomicę, czy też latareczkę, jakieś światełko, no, odbiega trochę od oryginału zegarka. Aczkolwiek tak, ma wskazówki. No, niewątpliwie. Ale czy jakość tego wyrobu świadczy o tym, że należy go nazwać zegarkiem? Tutaj odpowiedź nasuwa się sama. Raczej nie. To zwykła reklamówka. Produkt niszowy, z najniższej półki. Oczywiście ktoś, kto posiada dobre zegarki markowe, no nie będzie ich używał na budowie czy w trakcie majsterkowania przy aucie, ponieważ może uszkodzić drogi element drogiego zegarka. Więc wówczas rzeczywiście warto kupić sobie taki badziew, założyć sobie na rączkę i gdy się coś stanie, to nie ma szkody. To kosztowało tylko pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Do kubła z tym. Tego się nie naprawia. To się wali na tysiące, dziesiątki tysięcy sztuk i dodaje się gratisowo właściwie dla klienta, który zakupuje jakieś narzędzie amatorskie, nie wiem, piłę tarczową, czy też wiertarkę lub jakiś klucz. Dlatego też uważam, że często słowo zegarek jest bardzo nadużywane co do produktów, które właściwie nie zasługują na tą nazwę, ponieważ jest to jakby replika, falsyfikat zegarka, gadżet, zwykła zabawka. Aby tak dość poglądowo to przedstawić, wziąłem pierwszy lepszy z brzegu zegarek. To jest akurat zegarek firmy Traser. Nie jest to produkt który wymaga dużych nakładów finansowych, aby go zakupić. Jest on dostępny cenowo. Zwróćmy uwagę na wielofunkcyjność tego mechanizmu. Posiadamy tutaj oczywiście funkcję stopera, godziny, no i oczywiście tarcza i wskazówki są podświetlane. Do tego mamy solidne szkło, solidną metalową kopertę, bransoletę. W środku znajdujemy mechanizm szwajcarskiej firmy Ronda. Myślę, że tego typu produkt jak najbardziej można nazwać zegarkiem. I każdej reklamówce daleko do tego typu jakości i wykonania tego produktu. Dodatkowo klasa szczelności to jest dziesięć bar, a koronka jest zakręcana na tak zwany tubus. No i oczywiście mamy pewność, że zegarek jest szczelny i wytrzyma kąpiel. No i oczywiście kontakt z wodą. A także jak widzimy, oczywiście tarcza jest bardzo ładnie widoczna, no kiedy już zapada zmierzch lub jest po prostu ciemno. I tak, proszę Państwa, to jest zegarek. Prawdziwy zegarek. Kolejny przykład to zegarek marki Maurice Lacroix. Tutaj akurat mamy do czynienia, że materiałem, z którego zrobiona jest ta koperta, jest oczywiście pozyskanie materiałów z tak zwanego recyklingu. Czyli wyrób jest, powiedzmy, no, ekonomiczny, ekologiczny, jeżeli chodzi o tą zewnętrzną stronę. Klasa szczelności zegarka to jest oczywiście dziesięć barów. Zwróćmy uwagę na jakość tarczy, na jakość wskazówek, na jakość paska, który jest wykonany z silikonu, jest bardzo elastyczny, nie stwardnieje. Z czasem oczywiście popęka, ale będzie to okres około dwóch, trzech lat. Warto też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób montuje się i demontuje pasek. Siup i gotowe. A i oto jeden z kolejnych zegarków marki Longines. Longines, jak mawiają co po niektórzy.
Zegarek o bardzo przyzwoitej klasie szczelności, posiadający szafirowe szkło. Jakość wykonania tego zegarka naprawdę jest wysoka w porównaniu z reklamówką typu Parkside. Kolejny zegarek i kolejna marka, która ma prawo używać miana nazwy zegarek. Citizen w technologii EcoDrive, również szafirowe szkło, koperta wykonana ze szlachetnego materiału. Cóż, wyjątkowo widać różnicę między tandetą z Lidla a produktem markowym. I mógłbym wymieniać różne marki zegarków, które mają prawo w swojej nazwie używać tej właśnie nazwy. Zegarek, zegarek. Zegarek to nie tylko coś, co ma wskazówki. To forma, to wzór, design, to materiał, z jakiego jest wykonany, to technologia, w jakiej jest zrobiony i przede wszystkim historia. Te wszystkie marki, które tutaj zaprezentowałem, a było ich bardzo mało, mają za sobą bardzo długi okres działania, produkcji i doświadczenia w produkcji tych zegarków. Natomiast firma Parkside to chyba to jest nieporozumieniem, gdybyśmy powiedzieli, że to jest jakaś marka. To jest marka jakichś tam narzędzi, ale nie, nie ma takiej firmy zegarkowej Parkside. No. Należy też dodać, że podczas otwierania paczki pan Krzysztof zranił się w kciuka. Myślę, że nie warto było ryzykować zdrowia dla tak marnego przedmiotu, nie przedstawiającego właściwie żadnej wartości. A na pewno ten przedmiot nie zasługuje, aby nazywać go zegarkiem, bowiem koło zegarka nawet nie stał.
Pamiętajmy też, że każdy nędzny produkt potrzebuje wsparcia, aby został sprzedany, zbyty ze sklepu i potężnej reklamy. Do czego tu doszło? Oczywiście słynny youtuber, który ma bardzo dobry dorobek w zakresie prezentacji i mówienia wiedzy na temat zegarków, podjął się trudnego zadania, którym jest reklamowanie tego produktu, aby potencjalni nabywcy go zakupili. Nie jest to działalność naganna. Jest to po prostu próba zmierzenia się z produktem. A ten produkt potrzebował właśnie osoby, która podniosłaby jego rangę. Tak, aby potencjalny widz mógł zakupić taki zegarek za grosze, będąc na codziennych zakupach prozaicznych podczas e, zakupu żywności. Ale czy to jest klimat, w którym powinien być sprzedawany zegarek? Miejsce, w którym powinien być sprzedawany zegarek? Zegarek, którym tak naprawdę nie jest, bo to zwykła tandeta. Na tym, moi mili, zakończymy dzisiaj moje subiektywne wyrażenie się na temat tej marki pseudo zegarka. A panu Krzysztofowi życzę jak najszybszego powrotu do zdrowia, aby paluszek się szybciutko wygoił. Pozdrawiam wszystkich, wszystkiego dobrego, dbajcie o swoje zegarki, dbajcie o siebie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej! Cześć, słuchaj, yy, słyszałeś o tej promocji w Lidlu? No, te zegarki takie zielone, takie, takie Parkside niby tam, tam. No, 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 kup tam z trzydzieści sztuk dla mnie. No, no, dzięki, cześć, nara, nara. To jest z latarką, tak, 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 z latarką. No, no, hej, hej, hej. A właściwie to wszystko wykup, wykup wszystko, wszystko, wszystko. Z poziomicami, tak, z latarkami, to wszystko wykupuj to, kupuj wszystko, kupuj teraz. Dobra. A teraz tak, Ahmed, Hamburg.
Hallo Ahmed. Ich habe viele Uhren zu verkaufen. Ja, sie sind gebraucht den Mark. Warum? Wie viel kosten sie? Alles klar. Wir machen Geschäfte. Dankeschön, tschüss. No, zarobiony jestem, zarobiony.